Witajcie. <clears throat> Jest już rano. Gdzieś godzina 8. Prawie w ogóle nie spałam, bo taki wiatr jest, że tak namiot cały latał. Połowy śledzi nie mam. Zaraz wychodzę na dwór zobaczyć w ogóle, jak wygląda sytuacja, ale wygląda to nieciekawie. Mój namiot się tak skurczył po prostu. Już wiem na pewno, że nie mam połowy śledzi. Także nie wiem, spałam może z 3 godziny, ale to było takie z przerwami, bo co chwilę się budziłam. <clears throat> Namiot dosłownie tak się wyginał, że aż wchodził mi na głowę. Nadal cały czas wieje. <clears throat> Zaraz zobaczę, jak wygląda na zewnątrz. Tak więc tak to wygląda. Tu nie ma śledzia. Tu wszystko <laughs> wyjęte. Tu tak samo. W zasadzie wszystkie śledzie. Cały namiot jest luźny. Wszystko powypadało. Z każdej strony, tam nawet chyba nie znajdę, tak zasypało piaskiem. A w ogóle jest zimno. Także dzisiaj chyba pójdę w kurtce. Chociaż mam na sobie teraz dwie bluzy i jest mi zimno. Uff, tak wygląda dzisiaj niebo. Muszę się ogarnąć i ruszyć w drogę. Teraz chyba zejdę na plażę, bo chciałam jeszcze poszukać trochę bursztynów. To mam nadzieję, że taki wiatr był. Generalnie wiatr nie był od strony morza, także nie wiem, czy w ogóle coś wywiało. O. Uff, nie chce mi się, ale muszę.
Dobra, jestem spakowana. Jestem po rozgrzewce i mogę ruszać w dalszą drogę. Nadal jest pochmurno, jest chłodno. Kurtki nie zakładam, bo nie jest aż tak źle. Zresztą mam dwie bluzy. Dzisiaj 11 km, skromniutko. Muszę dojść do samochodu, do Krynicy. Kurczę, przeszłam dopiero kilometr, bo zamiast iść grzecznie, siedziałam i zbierałam bursztyny. Pełno tego tutaj jest, tylko że takie malutkie, drobniutkie. Później wam pokażę, ile mi się udało zebrać. W każdym razie znowu teraz przyszłam kawałek tutaj. Przed chwilą znalazłam takie fajne miejsce, gdzie też było mnóstwo bursztynów, ale takie naprawdę drobniutkie, że no szkoda mi jest czasu, żeby poświęcić i te drobnice zbierać, bo no kurczę, mam iść, nie? A nie <laughs> siedzieć i zbierać bursztyny. Tutaj w oddali widać inni ludzie też siedzą i zbierają. Parę osób minęłam, też zbierali. Także może im się trafi coś dużego, mi się nie udało. Ale to, co mam, to moje. <laughs> Cieszę się z tego, co zebrałam, bo to są moje pierwsze bursztyny w życiu, które znalazłam. Wiecie co, tak idę sobie tą plażą i sobie myślę, kurczę, tyle tych drobniutkich bursztynów, chciałabym taki fajny kawałek znaleźć. Mateusz Waligóra wczoraj napisał w swoim poście, że znalazł bursztyn wielkości pudełka od zapałek. Myślę, no kurczę, to jest niemożliwe. Taki duży kawałek. Idę sobie tak już teraz rozmyślam, że po drodze sobie jeszcze wyjdę na przekop Mierzei Wiślanej. Może tam coś poszukam. Aż tu nagle na piasku znalazłam to! Taki kawałek. Jestem mega szczęśliwa. On jest naprawdę duży w porównaniu do tych drobinek, które znalazłam. No ten jest po prostu mega. I tak sobie po prostu leżał. O! Tak po prostu na piasku przy brzegu. Przed chwilą musiała pewnie go może wyrzucić. Także jestem mega szczęśliwa, że udało mi się taki super kawałek znaleźć. Do tego się nie spodziewałam. Zaczęło padać. Na razie kropi. Mam nadzieję, że tylko to tak będzie kropić i się nie rozpada porządnie. Mimo że jak widzicie jest niebo zachmurzone. A ja jestem w połowie drogi. Smutek.
Został mi ostatni kilometr drogi. Co chciałam powiedzieć, to to, że myślałam, że po raz pierwszy dotrę do celu z suchą stopą, że tak powiem. <laughs> Ale oczywiście 1,5 kilometra przed końcem trasy, jak mijałam kuter, to fala mnie trochę podmyła i mam nogę mokrą jedną. O, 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 dobra, dwie. <laughs> Już mam dwie mokre. Ale spoko, w samochodzie mam buty na przebranie. Skarpetki jeszcze mam też w plecaku. Także się za chwilę, jak dojdę do samochodu, przebiorę. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Pokażę Wam jeszcze później moje zdobycze bursztynowe. Moją drobnicę, którą udało mi się zebrać. Na tym kończę powoli już moją wyprawę, mikroprzygodę nadbałtycką. Myślę, że ten sezon już zakończę, że na razie nie będę wyruszała w takie wyprawy, gdzie będę nocowała pod namiotem, bo robi się jednak coraz chłodniej, coraz bardziej wietrznie, co doświadczyłam tej nocy. Spałam może 3 godziny, jak dobrze, ale to tak z przerwami. Co chwilę się budziłam przez to, że namiot mi cały latał. <laughs> Wyginał się w każde strony. W każdym razie mimo tych niedogodności ze snem i tego, że teraz mam buty mokre, uważam moją wędrówkę za udaną. Cały czas trochę kropi deszcz, ale to też już jest mało istotne. Idę do samochodu. Do zobaczenia. Kochani, tym wyjściem żegnam się z naszym Bałtykiem. Pewnie nieprędko tu teraz wrócę. Aż mi smutno. Jeszcze muszę nacieszyć się tym widokiem, bo z pewnością już długo go nie zobaczę.